Stal Mielec i
Daniel Kamiński ze Stali Mielec. Na Państwa ekranach Daniel Kamiński. Przytaczałem jego rekord życiowy. Pierwsza seria skoków, przypominam, w tym konkursie. Stać go na ponad siedmiometrowe próby. No i wydaje mi się, że tak przynajmniej z tej naszej e, niezbyt prostej akurat e, perspektywy, złamana perspektywa, no tutaj trochę może oszukać, natomiast wydaje mi się, że sięgnął po siódmy metr już w pierwszym skoku Kamiński. Na prowadzeniu jest oglądany przez Państwa Daniel Kamiński, sześć metrów osiemdziesiąt pięć centymetrów.
czterdzieści siedem sześćdziesiąt dwa to jest w tej chwili trzeci.
No i zobaczymy, jak pójdzie mu za drugim razem. Tutaj akurat wydaje mi się, że poszło mu odrobinkę lepiej. Zresztą akurat, akurat też oglądaliśmy jego pierwszą próbę. Tak na moje oko wybił się trochę później na belce, nie zahaczając o plastelinę. A Daniel Kamiński na razie cały czas prowadzi w konkursie. Jak mu pójdzie w trzeciej serii?
Nieważna próba Daniela Kamińskiego ze Stali Mielec, lidera konkursu skoku w dal w kategorii U osiemnaście sześć dziewięćdziesiąt pięć.
To są naprawdę równe skoki zawodnika z Mielca. Zawodnik no stąd, jeżeli chodzi o region, a więc z Podkarpacia.
Kolejny na prowadzeniu ten zawodnik sześć pięćdziesiąt trzy Daniel L K
Oj, wydaje mi się, że tutaj naprawdę idealnie wybił się na belce. Także z dużym spokojem poradziła sobie z metrem sześćdziesiąt pięć. Brązowa medalistka z minionego roku właśnie we Włocławku. Daniel Kamiński, czwarta próba w skoku w dal lidera obecnie klasyfikacji,
I trzecia próba w skoku dla Daniela Kamińskiego, L K S Stal Mielec, zawodnika liderującego krajową tabelą w tym roku.
który skoczył na razie sześć metrów i dziewięćdziesiąt pięć centymetrów w próbie drugiej. Minuta dwadzieścia pięć i dwie setne. To powinno chyba